Cześć, chciałbym Ci pokazać, jak można zaprojektować w SketchUpie prosty projekt typu młotek drewniany. Jest to młotek ze strony zrób to lepiej sam kropka p l. Tam jest cały artykuł, można sobie przeczytać, jak wygląda proces jego budowy fizycznej. <clears throat> Nie jest to poradnik używania SketchUpu. Chciałem Ci tylko pokazać pewien proces, jak powstaje tak naprawdę projekt rzeczy fizycznej, która ma fizycznie wyglądać. Różni się to nieco od strony artystycznej programu graficznego. Zaraz to pokażę. Możemy sobie najpierw w stylu artystycznym zaplanować jakąś bryłę, jak ten młotek nasz ma wyglądać, jaki kształt ma mieć. Chciałbym teraz zaprojektować obuch młotka. Powiedzmy, że taki może być, a może być bardziej kwadratowy. Może za długi troszkę. O, dwa razy dłuższy. Ta krawędź jest około dwa razy dłuższa niż ta krawędź. Mogę być już zadowolony, że obuch mi odpowiada, jaką, jakiś tam uchwyt, a oko i super. Mamy zaprojektowany młotek. Jest to <clears throat> w sposób jak najbardziej artystyczny, ponieważ z tego, na podstawie tego rysunku nie wykonamy łatwo młotka, nie wykonamy planów. Dlaczego? Dlatego, że ten rysunek nie ma wymiarów. Oczywiście możemy wymiary sprawdzić, ale no, młotek miałby półtora metra długości, więc raczej nie będziemy takiego młotka budować. Druga sprawa, nie ma tutaj żadnych detali. Wygląda to jak jednolity materiał. Taki duży kloc drewna z wyfrezowaną rączką. No, założenia tego projektu były takie, że wykorzystujemy deseczkę z szalunku. A jak wykorzystujemy deseczkę, to znaczy, że nie mamy dostępu do tak grubego materiału. Więc jak można podejść do tematu bardziej realistycznie. Najpierw sobie narysujemy deseczkę, którą mamy. Powiedzmy, że mamy dostępny wymiar pięćset milimetrów na sto sześćdziesiąt milimetrów.
I deseczki szalunkowe są to zwykle zwykłe calówki, powiedzmy dwadzieścia pięć milimetrów. I teraz mamy pojęcie co do wielkości materiału, który mamy dostępny. Mamy założone już, że obuch młotka ma być w przekroju przypominający kwadrat, a jego dłuższy bok, obuch po długości ma być dwa razy dłuższy. Słoje na desce przebiegają w tą stronę, więc w tą stronę musi być też skierowany obuch. To jest ważne, ponieważ jeżeli w tą stronę skierujemy obuch, to przy uderzeniu pewno nam się rozpadnie albo już nawet przy wbijaniu klinów. Na co mamy wpływ tak naprawdę, wycinając deseczki młotek? Możemy tutaj wy-, wycinać z długości, z szerokości. Nie możemy, znaczy możemy, ale jest to bardzo pracochłonne, żeby zwężać przekrój całej deseczki. Dlatego ten wymiar jest dla nas najważniejszy. <clears throat> Projekt zakłada, że będzie to młotek laminowany z trzech warstw. Dlatego raczej ten wymiar mamy już jakby narzucony z góry, więc od tego zaczniemy. Tu sobie jeszcze zaznaczymy. I tu mamy dwadzieścia pięć milimetrów, czyli nasz młotek będzie miał trzy razy dwadzieścia pięć milimetrów, trzy warstwy, czyli siedemdziesiąt pięć milimetrów szerokości. <clears throat> Deseczkę mamy na sto sześćdziesiąt, czyli jak przetniemy na pół, to ma osiemdziesiąt milimetrów. Czyli nie ma problemu, żeby miał nasz młotek siedemdziesiąt pięć milimetrów na osiemdziesiąt milimetrów. Nie musi to być idealny kwadrat. Mamy już dwa wymiary, zostaje nam trzeci. <clears throat> Trzeci to jest po prostu dwa razy osiemdziesiąt milimetrów, czyli sto sześćdziesiąt. I tutaj ważne jest, że musimy przeciąć deskę wzdłuż, żeby uzyskać osiemdziesiąt, a sto sześćdziesiąt w poprzek, żebyśmy mieli odpowiednio skierowane słoje. Nie możemy sobie tutaj uciąć na osiemdziesiąt milimetrów. Czyli w zasadzie wymiary mamy już jakby zaplanowane. Rozrysujmy sobie poszczególne elementy. Pierwsza warstwa sto sześćdziesiąt na osiemdziesiąt.
na dwadzieścia pięć. Ten element sobie zgrupujemy. Teraz druga warstwa powinna mieć dwa, dwa elementy, które w środku tworzą klin i w ten klin będzie włożony trzonek. Jak to możemy sobie zaplanować? Najpierw musimy zaplanować przekrój trzonka. Jakby teraz nie widzimy, co jest, jaki wymiar jest dobry, dlatego z boku sobie narysujemy kilka prostokątów. Znowu wymiar dwadzieścia pięć milimetrów jest dla nas bazowy, więc narysujemy sobie dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć. Kwadrat, no nie, na, nie za dobrze to wygląda. dwadzieścia pięć na pięćdziesiąt. Według mnie trochę za długo. Za długie. dwadzieścia pięć na czterdzieści. No, mi się podoba. dwadzieścia pięć na czterdzieści, czyli tutaj czterdzieści <clears throat> milimetrów zajmie nam trzonek. Jak to rozplanować? Zaznaczmy sobie najpierw oś. Tu będzie środek naszego trzonka i potrzebujemy, żeby on miał wymiar czterdzieści milimetrów. Dlatego tu sobie zaznaczymy dwadzieścia i dwadzieścia. Idea jest taka, że tutaj ciasno wchodzi nam trzonek, a tu potrzebujemy mieć klin, aby ten trzonek rozszerzyć. Również prowadnicami sobie możemy założyć, jak wielki ten klin jest. Ja myślę, że pięć milimetrów to będzie wystarczająco. I teraz zrobimy obrys każdego elementu. Mamy jedną część i drugą część. Myślę, że teraz to widać. Oczywiście obydwie będą miały grubość dwudziestu pięciu milimetrów. Usuniemy linie pomocnicze. Tą warstwę też możemy zaznaczyć i zgrupować. Trzecia warstwa to nic innego jak kopia tej pierwszej. Dlatego sobie przeniesiemy, naciskając kontrol robimy kopię i już widzimy, jak nasz obuch młotka fizycznie będzie wyglądał. Jest odpowiednio proporcjonalny. Oczywiście Wy możecie sobie nadać zupełnie inne wymiary, to jest tylko mój przykład, <clears throat> jak należy analizować sytuację. I teraz musimy zrobić trzonek. Ja to w praktyce zrobiłem tak, że rozmieściłem sobie na tej deseczce wymiary, które mogę wykorzystać. I z pozostałej części materiału sprawdziłem, czy mi wystarczy z długości tej deseczki. I my sobie teraz możemy w prosty sposób rozplanować materiał. Zaznaczamy tą powierzchnię, kopiujemy ją, wklejamy. Ja ją tu najpierw położę obok, żeby sobie chwycić za drugi róg. I tu możemy wyciąć pierwszy element. Wklejam drugi raz i drugi element. I tu mamy do wycięcia dwie warstwy zewnętrzne młotka. Teraz ukryjemy ten element i zaznaczymy obie powierzchnie, skopiujemy i można je umieścić na przykład tutaj.
I to jest nasz odpadowy <clears throat> materiał. Dlatego tutaj mamy pewną długość do wykorzystania. Założyliśmy już, że trzonek ma mieć czterdzieści milimetrów szerokości. A jeszcze sprawdzimy sobie, ile tu mamy materiału. trzysta czterdzieści milimetrów. osiemdziesiąt milimetrów ma wysokość obucha, więc musimy odjąć tą wartość. Zostaje nam dwieście sześćdziesiąt. dwieście sześćdziesiąt milimetrów na uchwyt to jest jak najbardziej w sam raz. Dlatego z tego kawałka deseczki zrobimy cały młotek. I umieszczamy element trzysta czterdzieści na czterdzieści. Mamy wszystkie elementy zaplanowane, więc tutaj też z boku możemy sobie już narysować czterdzieści na trzysta czterdzieści, dwadzieścia pięć wysoki. Teraz musimy sobie tak sprytnie umieścić ten trzonek na miejscu. Pierwszego grupujemy. Chcemy, żeby był centrycznie w tym miejscu. Nie możemy za róg chwycić, ponieważ tu jest klin i mielibyśmy przesunięty cały trzonek, dlatego chwytamy sobie za punkt środkowy i tutaj też mamy punkt środkowy. I już cały młotek mamy w zasadzie zaprojektowany. Można sobie jeszcze widoczność trzeciej warstwy. I teraz ten rysunek nie jest typowo artystyczny, tylko jest projektem, ponieważ zawiera fizyczne wymiary tego młotka. Wszystkie warstwy widzimy, jak będą wyglądać. Trzonek gdzie nam dostaje, czy jest odpowiednio długi. Dodatkowo mamy plan rozmieszczenia naszych elementów na deseczce. Możemy sobie dodać pozostałe wymiary niezbędne do wycięcia. Ten klin możemy wymiarować, a nie musimy. Ja wyciąłem go na oko i w zupełności wystarcza.
Także już drukując, <clears throat> drukując ten rozkład, już jesteśmy w stanie bardzo fajnie pociąć sobie materiał i go po prostu poskładać. Gdyby to był bardziej skomplikowany obiekt, na pewno warto by było zrobić wydruk jeszcze jego wyglądu całkowitego. A mało tego, zrobimy kopię jeszcze tutaj z boku tego młotka i porozsuwamy sobie elementy składowe nieco i powstanie nam rysunek złożeniowy. Oczywiście tak samo możemy na rysunku podać wymiary wszystkich pozostałej geometrii. Mam nadzieję, że spodobał Wam się pokaz możliwości SketchUpa. Chodziło mi o pokazanie sposobu myślenia, ponieważ jest co najmniej kilkanaście sposobów na narysowanie tego młotka, ale nie każdy ma zwią- związek z rzeczywistością. Taki rysunek, który ma być projektem do wykonania jakiegoś rzeczywistego przedmiotu, musi spełniać nasze wymagania i nasze oczekiwania, tak żeby nam się po prostu łatwiej to budowało. Powiedzmy, że na warsztacie już nie ma czasu na myślenie, jak to poprawić, żeby było tak jak na rysunku. Najlepiej mieć zaprojektowane, wydrukowane i wtedy wycinamy i składamy. Praca idzie o wiele szybciej. Jeżeli Wam się podobał opis, dajcie łapkę w górę. Oczywiście czekam na Wasze komentarze, co chcielibyście jeszcze usłyszeć, czy Wam się podobało, czy chcielibyście jakieś detale co do używania samego SketchUpa, czy jakieś trudniejsze projekty. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam. Zapraszam również na moją stronę w w w kropka zrób to lepiej sam kropka p l. Do następnego razu, cześć.